Dobry wieczór. Chrisu dzisiaj na dziś już skończył. Ma dosyć, mamy 22. Niby tamten kawałek, który nie jest w ogóle prosty, tak samo. Buła, skos w jedną, skos w drugą. Tak można powiedzieć, że dzisiaj coś się udało, mimo takich warunków. Dalej mrzawka nam leci z nieba. Także Chrisu powiedział dziękuję, do widzenia. O, i idziemy jeszcze tutaj na dobranoc kopnąć nóżką. Będę miał zajęcie. O właśnie. O, takie tutaj kasztany. Będę musiał coś wymyślić po tym siewie, po tej kukurydzy. Bo to tak nie może być. Znaczy ogólnie gdzieś tam w polu to rzadko kiedy jakiś tam się podwinął, ale nie widać tej mrzawki. Ale jest cały czas, o. Teraz to zobaczcie. Cały czas zapodaje. Nic tu Chrisowi nie odpuszczę, tego Chrisu powiedział. Do domu i na warsztat. A o co mi chodziło z tą prostą bruzdą? A w ten sposób zobaczcie. Prosta bruzda, załóżmy prosty A i B. Przenoszę. Jak się udało, nie wiem, zobaczymy jak wyjdzie. Prosto na uwrocie, prosto na odcięciu. I mamy wtedy teoretycznie prosto, jeśli nam się uda. Bo wiadomo, gdzieś tam kolibocze. Ale bądźmy pełni nadziei. Może rzeczywiście to jest sposób z tym, żeby na tych samych kółkach siać. Bo ja widzę, że tutaj, że ta pszenica jest dognieciona. Dognieciona. Ino, ino. Teraz to już nie widzicie. Gdzie tu jest jakaś błyskotka? <laughs> O, ale wiadomości. Gdzie tu jaka lampa jest? Nie ma. Nie mogę znaleźć. No, ale tu gdzieś te kółka dogniatające. Co one by tu zrobiły? Może to jest właśnie sposób na te siewy po kukurydzy. Na tych samych kółkach jechać i tyle. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po wschodach. Wszystko się okaże. O, zależy od pogody. W grudniu.
Na pewno w grudniu, późnym grudniu. No, ale to mi chodziło właśnie z tą prostą bruzdą. Jeszcze raz gdzieś tu podejdę, załóżmy, że jest w miarę równa, prosta. Później se przenoszę, później mam prostą ścieżkę, a jak kiełbasy naoramy, załóżmy, nie zawsze się uda. Tu się akurat udało, można by powiedzieć, bardzo dobrze. No i wtedy sobie tą prostą przenoszę dalej i mam ścieżkę prostą na uwrociu. I nie muszę się tak też skupiać na tym, żeby gdzieś lawirować jeszcze kierownicą. To dzięki, do usłyszenia, cześć, pozdrawiam.